Po zainstalowaniu i wybraniu czcionki hebrajskiej piszemy alfabet hebrajski, używając polskiej czcionki. Obserwujcie, jakie przyciskam litery i co uzyskuję. Alef, Bet, Gimel, Dalet, Hej, Waw, Zain, Het, Tet, Jud, Kaf, Lamed, a po kaf jest kaf sofit, Lamed, Mem, Mem sofit, Nun, Nun sofit, Samech, Ain, Ain, Pej, Pej sofit, Cadej, Cadej sofit, Kof, Resz, Shin albo Sin, Taf. Sprawdźmy, czy wszystkie znaki. Alef, Beit, Gimel, Dalet, Hej, Waw, Zain, Het, Tet, Jud, Kaf, Kaf sofit, Lamed, Mem, Mem sofit, Nun, Nun sofit, Samech, Ain, Pej, Pej sofit, Cadej, Cadej sofit, Kof, Resz, Shin, Taf. Powinno być w sumie 27 znaków. Liczymy. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 23, 27. I teraz możemy sobie zaznaczyć innym kolorem te znaki sofit, czyli te, które występują na końcu wyrazów tylko. Czyli te sofit znaczy końcowe. Ale dźwięk zachowują ten sam, co litery te zwykłe. I cadej sofit. I mamy wszystkie. O samym alfabecie już wiele mówiłem i jeszcze niedługo przygotowuję właśnie filmik taki dłuższy, gdzie przedstawię te wszystkie litery, jak one zachowują się w wyrazach, na przykładzie właśnie różnych słów i ilustracji. Mam nadzieję, że to jest pomocne, użyteczne. Shimushi. Shimushi. אני מקווה שזה שימושי.